Święty,
Przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy objawionej nam z nieba. Niech ją pojmie z łatwością i wytrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni w dobrem będziem utwierdzeni.
Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Amen. Najświętsze Serce Jezusowe, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, Święty Janie Chrzcicielu, dzisiejszy patronie, W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Zmiłuj się nad nami. Módl się za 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 nami. Amen.
Amen. Apologetyczny katechizm katolicki opracował ksiądz Gadowski. Wydanie Miejsce Piastowe, 1939 rok. Z części pierwszej nauka szczegółowa wiary, 47 rozdział, Świątynie katolickie. Katolicy zbierają się na nabożeństwa do świątyń, które nazywają kościołami lub domami bożymi. Nazwa Kościół pochodzi od kości, bo pierwotnie w Polsce dookoła świątyni był cmentarz parafialny, a pod świątynią urządzano grobowce dla kolatorów i dla księży. Dom Boży ma nie tylko być punktem zbornym dla parafian, więc dla cząstki Kościoła Powszechnego, ale ma mieścić w sobie Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, więc ma przypominać niebo. Dom Boży wreszcie ma być tak urządzony, aby pobudzał do modlitwy i ułatwiał skupienie duszy i łączenie się z Bogiem. Wzgląd na te trzy zadania rozstrzygał o sposobie budowania i urządzania kościołów. Zwróćmy uwagę, że mamy powiedziane o domie Bożym, a nie domie ludu Bożego. Kościół jest domem Bożym.
133 punkt. Co przypomina każda świątynia katolicka? Każda świątynia katolicka przypomina pierwsze, Kościół Boży nad nami, czyli niebo. Dwa, Kościół powszechny dookoła nas. I trzy, Kościół Boży w nas, czyli stan łaski uświęcającej. Chcąc uczcić Najświętszy Sakrament, budują katolicy kościoły swoje w sposób możliwie okazały. Dom Boży wyróżnia się od innych budowli przede wszystkim swoją wysokością. Sklepienie ma często pomalowane w ten sposób, aby naśladowało kopułę niebios z gwiazdami. Wszystkie sprzęty mają być okazałe, tym ozdobniejsze, a im bliższe w związku pozostają z Najświętszym Sakramentem. Wszystkie sprzęty mają być okazałe, tym ozdobniejsze, w im bliższym związku pozostają z Najświętszym Sakramentem. Ponieważ Kościół powszechny składa się z zarządu i z wiernych, przeto wnętrze Kościoła dzieli się na prezbiterium i nawy. Prezbiterium, z łacińskiego prezbiter, kapłan, starszy dokładnie z prezbiter, mieści w sobie ołtarz główny, wielki i przeznaczony było pierwotnie dla kapłanów. Stała tam również ławka kolatorska. W małych kościołach nawa, w łacińskiego navis, łódź, jest jedna, obszerna. W większych kościołach są nadto nawy boczne. Katechumenom nie wolno było wchodzić do kościoła. Dla nich była przeznaczona kruchta, w której z reguły rozpoczynają się obrzędy Chrztu Świętego. W nawie głównej ponad głowami pobożnych umieszczona jest ambona, czyli kazalnica dla głoszenia Słowa Bożego. Gdzieś z boku stoi także chrzcielnica z wodą święconą do udzielania chrztu. Są tam również konfesjonały do słuchania spowiedzi, z łacińskiego confessio, spowiedź. Zwykle są także ołtarze boczne. W kościele wszystko powinno budzić nastrój religijny. W kościołach naszych, jako wzniesionych ku czci ukrzyżowanego, widzimy na każdym niemal miejscu symbol krzyża. Sam rozkład kościoła ma formę krzyża, w którym prezbiterium i nawa główna przedstawiają ramię pionowe, a przestrzeń poprzeczna równoległa do tęczy kościoła. Przypomina ramię boczne. Na szczytach kościoła umieszcza się krzyże mniejsze. Wielki krzyż z figurą Pana Jezusa rozpiętego, oparty na łuku zwanym tęczą, oddziela prezbiterium od nawy. Krucyfiks musi być także na każdym ołtarzu tuż przed oczami kapłana odprawiającego mszę świętą.
Linia poprowadzona od środka drzwi głównych do wielkiego ołtarza nazywa się osią kościoła. W niektórych kościołach oś ta przy wielkim ołtarzu zbacza nieco w lewo. Ma to unaoczniać, że Pan Jezus umierając skłonił głowę w lewą stronę. Kiedyś zwiedzałem z przewodnikiem, jeszcze dawne czasy, katedrę gnieźnieńską. Przewodnik pokazywał właśnie, stojąc na końcu kościoła dzieciom, że patrząc na wprost widać, że oś kościoła jest, teraz nie pamiętam, czy w prawo, czy w lewo ucieka, ale chyba w lewą stronę. I tłumaczył to nie tak, jak tutaj jest wyjaśnione, tylko że w ramach dobudowywania kościoła dobudowano tą tylnią część i nie udało się utrzymać jednej linii, w związku z czym nastąpiło przekrzywienie. To nie wiem, czy wiedział też o tym, że tak było, że tą oś przekrzywiano w lewą stronę kościoła od strony prezbiterium. Najświętszy Sakrament mieści się zwykle na wielkim ołtarzu w osobnym domku ozdobnym zwanym cyborium albo tabernakulum. Nigdy się nie spotkałem, żeby tabernakulum miał jako drugą nazwę cyborium. Zawsze, że cyborium to jest, żeby nie nazywać kielich, bo kielich jest zasadniczo no, naczyniem do przechowyw, do ciekłych ciał, do cieczy. W związku z czym polska nazwa naczynia na Najświętszy Sakrament jest puszka, więc żeby nie używać tego słowa po polsku puszka, lepszym właściwym słowem jest cyborium. Czyli jak ksiądz rozdziela Pana Jezusa, to rozdziela z cyborium. Jak zanosi do chorego, to kładzie Pana Jezusa do takiej metalowej. No i teraz po polsku było puszki, właśnie cyborium. To jest napisane, że ten domek ozdobny to cyborium od cibus pokarm, a inaczej tabernakulum, namiot. No, ja wiem, zwykło się u nas przyjmować, że miejsce do przechowywania Najświętszego Sakramentu jako ten domek to jest właśnie tabernakulum. No jeszcze jest monstrancja, tak? To też wiem, do wystawienia Pana Jezusa uroczystego. Przed Najświętszym Sakramentem świeci się we dnie i w nocy lampa zwana wieczną. W urządzeniu kościoła nie powinno być nic dziwacznego, czysto świeckiego albo wszystko, ale wszystko ma podnosić myśl ku Bogu. Odnosi się to do pomalowania kościoła, do figur na ołtarzach i feretronów, do noszenia chorągwi krzyżowych i sztandarów, do gry na organach i do muzyki, do treści i melodii pieśni śpiewanych, a tym bardziej do szat liturgicznych. Określają to bliżej przepisy liturgiczne. Nowy kościół poświęca zazwyczaj sam biskup, rocznicę poświęcenia obchodzi się co rok uroczystym nabożeństwem. I tutaj o zacheuszkach jest w nawiasie zacheuszki, czyli świece upamiętniające konsekrację kościoła. Pouczenia duchowne. Ojciec Reginald Maria Garrigou-Lagrange, trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie. Z rozdziału 7 oczyszczenie czynne zmysłów, czyli uczuciowości, podrozdział umartwienie zmysłowości, czytam z zakładką, czyli akapitem, który odczytywałem wczoraj. Wreszcie trzeba czuwać nad tym, by nie szukać w modlitwie pociech uczuciowych dla nich samych z powodu jakiegoś duchowego łakomstwa. Ten, kto miłuje Boga nie dla niego samego, ale dla pociech uczuciowych, które otrzymuje lub których oczekuje, postępuje niesłusznie. Kocha on na pierwszym miejscu siebie, a dopiero potem Boga, tak jak czasem lubimy owoc, który jest czymś niższym od nas. Czyli jak święci niektórzy mieli tak na początku swojego życia duchowego taki pęd w kaplicy, by mogli przesiedzieć 24 godziny, to co wtedy robili przełożeni, żeby miarkować taką łatwość. Ograniczali im ten czas, żeby nigdy bycie w kaplicy nie było związane z szukaniem przyjemności, pociech płynących z modlitwy. Żeby nie rosło łakomstwo duchowe. Nadużywa się, no a oczywiście odwrotnie też będzie działać, że może ten czas być za długi, bo jakiś istnieje oschłość i wtedy należy tego czasu pilnować albo jeszcze dołożyć. Proszę.
Za krótki.
Ten czas może się w kaplicy dłużyć, bo ze względu na oschłość duchową, jakąś obojętność. I wtedy należy go pilnować, żeby nie skracać albo jeszcze wydłużyć. Nadużywa się, jeszcze tutaj jest o tym łakomstwie duchowym, nadużywa się wtedy tego, co najświętsze i daje się dostęp wszystkim pokusom.
Przeczytam jeszcze raz. Ten, kto miłuje Boga nie dla Niego samego, ale dla pociech uczuciowych, które otrzymuje lub których oczekuje, postępuje niesłusznie. Kochał na pierwszym miejscu siebie, a dopiero potem Boga. Tak jak czasem lubimy owoc, który jest czymś niższym od nas. Porządek jest tu odwrócony i wskutek tego jest w tym mniej lub więcej świadoma przewrotność. Nadużywa się wtedy tego, co najświętsze i daje się dostęp wszystkim pokusom. Daje się dostęp wszystkim pokusom. Uciechy duchowe, jeśli szuka się ich dla nich samych, mogą obudzić namiętności uśpione w naszym sercu cielesnym i zamiast obrać drogę, jaką postępowali święci, ześlizgujemy się nieznacznie po pochyłości, na którą dali się pociągnąć fałszywi mistycy, a mianowicie kwietyści. Corruptio optimi pessima, najgorsze jest zepsucie, które atakuje w nas to, co najlepsze, miłość Boga, aby ją zniekształcić i spaczyć. Nie ma nic wyższego na ziemi niż prawdziwa mistyka, która jest wzniosłym praktykowaniem najwyższej cnoty miłości i towarzyszących jej darów Ducha Świętego. Przeciwnie, nie ma nic gorszego niż fałszywa mistyka, niż fałszywa miłość Boga i bliźniego, która właściwie ma tylko tę nazwę, ale tak jest podobna do miłości, jak diament fałszywy do prawdziwego. Święty Jan mówi: najmilsi, nie każdemu duchowi wierzcie, ale badajcie duchy, czy są z Boga. Aby uniknąć złudzenia, trzeba tu pokory i czystości serca. Można nawet powiedzieć, że cała nauka Pana Jezusa o umartwieniu zmysłowości streszcza się w tych słowach. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądają. Ale jest i inne umartwienie, na które Ewangelia kładzie wielki nacisk, umartwienie popędliwości, innej formy nieuporządkowania, nieuczuciowości, która, jakeśmy widzieli, dzieli się na uczucie pożądliwe i uczucie popędliwe. I tu jest jeszcze do tego przepis. Z tej racji, chodzi o tę fałszywą pobożność, święty Jan od Krzyża mówi o tym, co nazywa nieczystością duchową, czyli poruszeniami nieczystymi, które zdarzają się u początkujących z okazji modlitwy uczuciowej lub przyjęcia sakramentów. Zwykle pochodzą one z radości wewnętrznej, która spływa na uczuciowość nie dość jeszcze poddaną i oczyszczoną. Te bunty, mówi święty, pochodzą czasem także od diabła, który chce wprowadzić niepokój, zamęt do duszy, aby ją zniechęcić do ćwiczeń duchownych. Dodaje on, że obawa przed ponowieniem się tych poruszeń może stać się ich przyczyną i że temperamenty bardzo wrażliwe doznają ich pod wpływem różnych uczuć.
No to tak jakbyśmy uciekali przed psem, a on, żeby nas nie ugryzł, on nas właśnie wtedy ugryzie, że przed nim uciekamy. Według świętego Jana od Krzyża te niedobrowolne poruszenia zmysłowości nie są grzechami, dopóki wola nie tylko nie przyzwala, ale się im opiera. Są one niedoskonałością początkujących. Nie trzeba ich jednak utożsamiać z poruszeniami zmysłowości pośrednio dobrowolnymi, pochodzącymi na przykład ze zbytniej poufałości, która kazi przyjaźń duchową. Jeszcze raz tego, co przeczytałem. Corruptio optimi pessima. Najgorsze jest zepsucie, które atakuje w nas to, co najlepsze, miłość Boga, aby ją zniekształcić i spaczyć. Nie ma nic wyższego na ziemi niż prawdziwa mistyka, która jest wzniosłym praktykowaniem najwyższej cnoty miłości i towarzyszących jej darów Ducha Świętego. Przeciwnie, nie ma nic gorszego niż fałszywa mistyka, niż fałszywa miłość Boga i bliźniego, która właściwie ma tylko tę nazwę, ale tak jest podobna do miłości, jak diament fałszywy do prawdziwego. Święty Jan mówi: najmilsi, nie każdemu duchowi wierzcie, ale badajcie duchy, czy z Boga są. Na drodze życia duchowego potrzebujemy przewodników, spowiedników, kierowników duchowych. Nam te rzeczy nieraz jest trudno zrozumieć, a cóż dopiero przełożyć je na praktykę i to właściwie. Więc w gąszczu życia duchowego, zwłaszcza u początku, na drodze dojrzewania, jeżeli ktoś by się oparł na sobie samym, nie dawał rozpoznać się spowiednikowi, kierownikowi duchowemu, z własnej woli tak czynił, nie jest możliwe, żeby nie wszedł w kleszcze fałszywej pobożności. Także na drodze zrywania z modernizmem, odchodzenia od złudzenia wiary, bardzo tutaj bądźmy uważni, ostrożni, umadlajmy o kierowników duchowych, o spowiedników i na ich intencje się też zawsze módlmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Spraw, bym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Niech przy was w pokoju Bogu Ducha oddam.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Ad.